A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź. W tej chwili... Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Opowiedz mi o starym obozie.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów. Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym. Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy. Mamy staruszka w garści. Kapujesz? Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko. Ty też możesz mieć w tym udział. Musisz tylko dołączyć do ludzi Gomeza.
A co z pozostałymi obozami?
Te dwa obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę. W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz. Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę, jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy. No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie. Ich obóz znajduje się na środku bagna. Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać. Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają. Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
Opowiedz mi jeszcze o barierze.
Nie ma za bardzo o czym mówić. Jest nie do sforsowania.
A co się stanie, jeśli po prostu spróbuję stąd wyjść?
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup. Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już nigdy się stąd nie wydostaniesz.
Jeśli jest stąd jakieś wyjście, znajdę je.
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wyrwać? Dopiero co tu trafiłeś.
Trzymaj się.
Myślałem.
Pewnie nie będziesz chciał wpuścić mnie do zamku.
Tylko ludzie Gomeza mają prawo wstępu.
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie? Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego. Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze. Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje opiekuna. Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza i to właśnie on podda cię próbie. A jeśli narobisz kłopotów, to on poniesie za nie odpowiedzialność. Takie są tutaj zasady.
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
Nie, rzeczy, którymi zajmują się strażnicy, przerastają twoje możliwości, chłopcze. Trzymaj się poleceń swojego opiekuna.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Potrafię sprostać każdemu zadaniu, które mi powierzysz.
O, aż tak ci zależy na wpadce.
Mam już dość tej paplaniny.
Jest jedna rzecz, którą może się zająć wyłącznie człowiek nie będący w służbie Gomeza.
Mam już dość tej paplaniny.
Ale uprzedzam cię, jak to schrzanisz, będziesz miał nie lada kłopoty.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Jestem gotów.
To, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami. Rozumiemy się?
Jasne.
Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrag i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatów. Oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrag ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopcom. A to już za wiele. Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić.
Dlaczego?
Bo jest pod opieką magów.
Widzę, że masz trochę problemów z magami.
Tak, i to problemów, które niełatwo rozwiązać. Kilka lat temu jeden z cieni próbował zasztyletować we śnie arcymistrza magów ognia. Faceta znaleziono potem w zewnętrznym pierścieniu. Jeśli chodzi o ścisłość, rozsmarowanego po całym zewnętrznym pierścieniu.
Dlaczego magowie bronią Mordraga?
Bo służy im za posłańca. Nasi magowie utrzymują kontakty z czarodziejami z nowego obozu. Często wymieniają informacje za pośrednictwem gońców. Podejrzewam, że nieźle się wkurzą na wieść, że coś przydarzyło się ich kurierowi.
A co ze mną? Co magowie mogą mi zrobić?
Jesteś tu nowy. Nic ci nie będzie. Ale ja odpowiadam za wszystko, co robią moi ludzie. Dlatego musisz trzymać język za zębami.
Zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Gdzie znajdę Mordraga?
Kręci się przy południowej bramie po przeciwnej stronie zamku, tuż za wejściem. Sukinsyn boi się pojawiać bliżej centrum.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Zajmę się tym.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ludzie zawsze gadają.
Rozmawiałem z Thorusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot co?
Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Mam już dość tej paplaniny.
Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Gdzie znajdę te ważne osoby?
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz. Poza tym jest jeszcze Thorus. Jego już znasz. Co do pozostałych, sam musisz ich rozpoznać. Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, to i tak nie masz tu czego szukać. Najlepiej przejdź się po zewnętrznym pierścieniu i porozmawiaj z ludźmi.
To nie było zbyt mądre.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie.
Mam już dość tej paplaniny.
Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Gdzie znajdę rączkę?
Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy murach zamku.
To nie mój problem.
Idąc stąd, udaj się w stronę areny. Przy zamkowej bramie pójdź w lewo.
To się chyba nigdy nie zmieni.
To właśnie droga do areny.
Zawsze to samo.
Na czym polega test zaufania?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Tam znajdziesz faceta imieniem Jan.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Od niego dostaniesz listę. To bardzo ważny dokument.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym konwojem.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Żaden problem.
Właśnie, że jest problem. Ta lista nie może wpaść w ręce ludzi z nowego obozu. Jak już powiedziałem, to bardzo ważna lista. Jeśli nie zawalisz, daleko tu zajdziesz.
Jednak ziarno.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
To nie było zbyt mądre.
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
Tak zrobię.
Będą kłopoty.
Gdzie znajdę starą kopalnię?
Porozmawiaj z Grahamem, to nasz kartograf. Powiedz mu, że ja cię przysyłam i że potrzebujesz mapy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Z niej dowiesz się, gdzie leży kopalnia. Graham mieszka na lewo od północnej bramy.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tak, mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę lub zręczność.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Lepiej o czymś innym. Mam już dość tej paplaniny.
Wróć niedługo. Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
To nie mój problem.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Trzymaj się.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.